Proszę Państwa, zaznaczmy, który jest dzień, bo odwykniecie. I co wtedy będzie, proszę Państwa? Wtorek, środa. Czy wtorek? Środa. Proszę Państwa, imieniny Krystyny Kingi. Jak widzicie, sam czasu nie pilnuję, bo dzień z dniem się zlewa, jak się w sobotę, niedzielę pracuje. Czasem bywa, że w niedzielę największy ogień jest. I wtedy, kurde, jak dochodzi do poniedziałku, to już jesteś, wiesz, roz, rozstrojony. I się cały tydzień e, pierniczy. O tak o, nie bójmy się nazwać tego po imieniu, proszę Państwa. Dzisiaj wszyscy, kurde, tak wokół, jak to się mówi, owijają w bawełnę. E, nie potrafią wyrazić e, tego, co myślą, co czują. E, wszyscy kalkulują, patrzą na każde słowo na tym YouTubie oczywiście, no bo na żywo to jeszcze idzie prawdziwych ludzi poznać i porozmawiać jak człowiek z człowiekiem, ale na tym YouTubie to jest taka sztuczność, że, że mnie kurwica bierze. <laughs> Pewnie, a co? Kurczę, jak szukasz prawdziwości, do szpiku kości, to zapraszam na kanał. Tutaj masz wszystko, jak jest. Jak życie płynie, tak jest. Taka super produkcja powstaje, proszę Państwa. Kozy zamknąłem na wybiegu. Yy, I tutaj na razie nie ma wstępu, ponieważ mam w planie dzisiaj skosić łąkę. Tak jest, dobrze słyszałyście wszystkie. Tak, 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 tak. Co? Jej, Emi. <laughs> To kurde są. Żeby nie kozy, to bym... To bym już nie żył pewnie. Dobra. E, łąkę będziemy kosić. Tylko trzydziestkę trzeba dotankować i łychę zdjąć, żeby nie miała za ciężko na przodzie. E, tak. Wczoraj padało. Rosa już schnie, także no. Myślę, że do południa spokojnie można to zrobić. E, naostrzę troszeczkę. O, noże i będzie ok. Może. <laughs> Dobrze. Kurczaki sto procent, chyba że czegoś nie zauważyłem. Starałem się tutaj ogarnąć, żeby szczur nie miał jakiegoś dobrego dostępu, ale e, w sumie w sumie by tu wszedł, ale chyba by już takiego nie porwał, by mógł pogryźć, zagryźć, nie? A nie widać nic. Także myślę, że tutaj jest te sto dziewiętnaście sztuk. E, I póki co wszystko ok wygląda. Jest zadowalający wynik, efekt. E, także tutaj ta kąpiel, jak były pisklakami w pierwszy dzień, zimna kąpiel służy. Kurczę, będę miał dzieci, to od razu będzie ten Micha z zimną wodą.
Na porodówce. Powiem, wrzuca tam pani. <laughs> Po kolei te pięcioraczki. Dobra, śmiechem, żartem. Idziemy, zobaczymy, obadamy tą łąkę. No, zamknąłem kozy, bo tutaj będę wyjeżdżał, żeby tutaj już się nie plątać. No i muszę zacząć tutaj kury koniecznie wypuszczać, więc jakbym wrócił ciągnikiem, to i na dzień dłuższą chwilę bym te kury tutaj wpuszczał, bo tej trawy nie chcę kosić, a tylko kury dadzą z tym sobie radę. Ech, kozy nie jedzą, one wybierają, nie? A kury lubią tą trawę akurat, co rośnie, a kozy tego nie jedzą, to właśnie kury to skubią. Im dobrze to idzie. Co tutaj więcej? O, truskawki ładnie skoszone. Będą za rok dobre truskawki, tylko jeszcze będzie trzeba przypielić, żeby tak nie rosło zielsko przy truskawce i myślę, że będzie ok. Tutaj Ewelinka ładnie zadbała, zobaczcie, w końcu widać, że to jakiś początek winnicy, nie? Aż, aż nie idzie uwierzyć, że to jest trzeci rok już tej winnicy, nie? Ciężkie warunki, ale... O, ale chyba coś z tego będzie. No i co, łąka tutaj wygląda w ten sposób. O kurcze. Drucik jest, ale ten przerwany. Hmm. Ciekawe, jak to się wydarzyło. To co, supełek trzeba by było, a jeden przerwany, ale to chyba dwie czy trzy linki idą, takie cieniutkie druciki. Hm. Ciekawe, co się wydarzyło. Że pękło tak dziwnie. No. Z łączką. Normalną tą kostką do elektryki. Mogłoby być dobre, ale jak jest więcej takich miejsc... Nie, nie widać tutaj, coś musiało coś... A może... Nie, kosą też nie. No nie wiem, dobra, mniejsza o to. Tutaj na górce jest glina i ogólnie to taka tutaj łąka to nie. Pierwszy pokos jeszcze w miarę, a ten drugi to już takie jakieś zielsko, troszeczkę koniczyny, ale to tak nie za bardzo. Słaba ziemia widocznie. A tutaj przy stawie, już nawet z tej strony, trochę lepiej, więcej koniczyny, gęstsza ta trawa, jakieś inne chwasty. No i tutaj też różności, nie? Tutaj najlepiej to wygląda. Ale też nie wiem, czy na przykład ta trawa, nie wiem jak ona się nazywa, ona przy... na bagnistych rośnie chyba, nie? Czy to dla kozy jest dobre? No ale to, to wiecie, koza sobie chyba wybierze, nie? Lepsiejsze rzeczy. I co, co wieczór właściwie z Wojciechem coś tam łapiemy. Rybki. I zdziwiony jestem, jak wzdręgi urosły. Normalnie po dwadzieścia parę centymetrów.
Nie? Także yy, o konie trzeba koniecznie wpuszczać, bo to kurde sama zdręga będzie za parę lat. Albo karaś, albo zdręga. Jak się tego nie wywali. Dobrze, proszę państwa. Co jeszcze ja bym dzisiaj chciał prócz siana? No w planach czyścić kurnik. Ale to nie ucieknie. Także nie jest to jakieś pilne. No i dach nad stolarnią. To jest dosyć pilne, bo w tym roku muszę to ogarnąć, żeby już na jesień było to zrobione, bo w końcu się zawali i wtedy to już nie będzie chwila, moment. Bo to we dwoje to nawet i w jeden dzień by ogarnął, jakby chciał. Ale ja myślę, że, że sam w cztery dni bym to zrobił. <laughs> No, zobaczymy. Może Wojciech będzie, bo on pracuje, jak wiecie. Ciężko pracujący człowiek. Zobaczcie, jak nawłoć pięknie kwitnie. E, pracuje, żeby zarobić na pobyt na farmie, bo tutaj to nie zarobi. <laughs> Tu pieniędzy nie ma. Mm. Niech odpoczywa chłop i niech pracuje na Mazurach. Jeden by dopłacił, żeby na Mazurach popracować. <laughs> Wczoraj też pogrzebałem trochę w ulach. Yy, kontroluję te odkłady. Po prostu. O, śliwka zgniła. To też nowa śliwa jest. Nie wiem, trzy lata temu chyba ją posadziłem. Pięknie wyrosła. Węgłowicka? Jakoś tak o chyba się nazywa, ale pleśnieją te. Gniją na drzewie. Już myślą, że wyjdą, nie wyjdą. Czy wyjdą? To może je tutaj dzisiaj wpuścić? Ta. Wpuszczę je tutaj, najwyżej później poganiam. I co? Wczoraj jak zajrzałem, no to widać, że one troszeczkę na kropu zbierają, także yy, myślę. A tutaj miodek dałem, patrzę, pszczoły się kręcą. Wczoraj miodek dałem, żeby zakarmić odkład. O. No chyba pochłonęły. Jeszcze na pewno wyliżą. O, na pewno są zajęte. Dobrze. Tak, troszeczkę się ruszają, jest dopiero ranek. Także mam nadzieję, że już na nawłoć latają, gdzie tutaj na przykład jest kwitnąco, tam widzę przy samym ulu, tutaj już zaczyna kwitnąć też, nie? Co nie wiem, to chyba taka nadyjska już. A nie wiem ile tych odmian, ta jest niższa. Popadało, dzisiaj będzie właśnie ciepło, to myślę, że... Nie wiem, bym musiał sprawdzić, jak to nektaruje. Jak nektaruje nawłoć, nie? Przy jakich warunkach. Jestem ciekaw. Idźcie se.
O. No w tych krzakach później ciężko je znaleźć, nie? O, jak poleciał na moim niebie dron. Robią teory, to latają czasem. No dobrze, nie ma co tutaj ściemniać, proszę Państwa, się włączymy później, jak będzie co do pokazania, będziemy kosić tą łąkę. A póki co, póki co właśnie idę się przygotować do tej ciężkiej pracy, mentalnie się przygotować. Zobacz, mirabelka. O, Morawieckiemu to by gul skoczył, jakby zobaczył, ile mirabelek mam. Szczaw też rośnie, śniebój. Troszkę benzynki nie zaszkodzi. <clears throat> Czemu nie? O, kosy potankowane, traktorek potankowany. Trzydziestkę dolejemy. Już tu nie ma śmieci. Lej pan. Lejki są dla mięczaków. Lej tą benzynę. pięćdziesiąt lat, trzydziestka ma. To już taki wiek, kiedy lejka nie trzeba. Od razu w gardło. Nic jej nie zaszkodzi. Ciekawe, kiedy baniaki wynajdą takie, że będzie można bez problemu wylać wszystko. Czy będą takie czasy kiedyś? Okej. Dobra. Gotowa do koszenia hektarów. Ta perełka. Oho, to tu.
Aha. Mamy cię. Mój park maszyn. Co dziewczyny? Nie. Robi wrażenie, co? Trzydziestka z takim zestawem. O? Nie. Dobra. Teraz będziemy ostrzyć. Czekaj, czekaj. Najpierw szyby. Póki jeszcze mokra gąbka. O. Tutaj było widać, co tniemy. Też trochę. Albo do stawów wjechać może. Szybciej by było, co? Hm. Więcej smug narobisz. Bez wody. <clears throat> Dobrze jest. O człowieku. Jakoś damy radę. <laughs> Jak to się kręci? Tutaj jest ostry i tu. To się strony zmienia. Kiedyś trzeba by było. Z jednej strony dopiero używane. I co to raz? Raz na kamienia trafi i koniec. Gdzie te noże? O stronę. Chyba. Kurde.
Już po robocie, proszę Państwa, po strachu, po płaczu. O, możecie się uspokoić. Nic wam nie grozi. Koniec. Bociek też już się nażarł, robotę skończył, ślimaki zeżarł. O, wieszamy ogrodzenie. Nasz pastuch. I tyle. Się opalać do końca dnia. Nie, na dzisiaj jeszcze plany. Drewno muszę przygotować. Na dach jakieś kantówki przywiozę, jak już ciągniczek mam wystawiony. A, a szybko poszło. Bez gaszenia, nie było trzeba chłodzić. Po prostu umiejętnie operować gazem. Gdzie trzeba przypierniczyć, tam trzeba przypierniczyć. A gdzie nalajcie, to delikatnie i skaszone. Teraz nie wiem, czy nie będzie lepszy pokos, bo więcej właśnie tej koniczyny, także to może być więcej białka. A. No i wiadomo, deszcze popadały, to ma wody ta trawa. I trochę podostrzyłem ostrza i, i widać różnicę, że to lepiej szło. Ale z wiosny też tutaj zagęszczenie było mocne. I ta je, jeszcze z jesieni ta trawa sucha pewnie. To pewnie też temu to się zapychało. Tutaj szczególnie nie było gęsto. A. Nura by dał.